Jo, siemano, ja jestem Ciastek Ciasteczkowicz i zaraz to będzie, nie będzie Ciastek Ciasteczkowicz, tylko będzie nic Ciasteczkowicz, bo będę musiał mieć drugi kanał, który będzie się nazywał Ciasteczkowicz Ciastek.
Ludziach dookoła, nie?
Nie no, żartuję, będzie się nazywał, jeszcze nie wiem, ale nazwę wymyślę, spokojnie, spokojnie. Na przykład wezmę
Jak się czujesz? Bo ja też schudłem dużo, tak jak on.
Gilatina. O, Gilatina. Będę nagrywał Pokemony w większości. I dobra. Zostawcie suby i lajki, bo to jest mój ostatni odcinek, który mogę nagrać. Zobaczymy sobie jeszcze na przykład to. Intro. Teraz zobaczycie, jak robię intro.
Mój tam to ja sobie jeszcze byłem taki, wiesz, w miarę ogarnięty.
Wezmę to intro.
Ja nie wiem, ja też nie oglądam za bardzo.
Pyk. I tutaj się robi. Ja tu dodam na przykład, patrzcie. Ja robię tak i robię ty i a, ty, ty, e, k. Ale to już wam pokażę na drugim kanale, więc papa i do zobaczenia. Życzę wam dużo zdrówka i szczęścia, więc pa.